Gmocha, to pan Gmoch, kto tak rysował tymi tymi?
Ja dzisiaj nawet dość mocno, zresztą
Jacek, oczywiście, że Jacek.
Teraz bym musiał zrobić taką kreskę.
widziałeś sam, obserwowałem live timing, jak to tam
Tu mamy wjazd.
Nie, nie będę rysował.
wygląda.
Chce mi przykro, nie ma
Po tej drugiej zmianie
Tak czy
Po tej
takiej możliwości
inaczej.
drugiej, znaczy po,
technicznej.
opon
Delikatne zmiany, wygląda na to, że będzie trochę się mniej czasu traciło, będzie zdecydowanie, będzie można zyskać na tej
po, po drugiej zmianie opon Russella, no to tam potem Russell wiadomo na, na bardziej pustym baku i na mieszance średniej,
leciał po tym torze,
Wydaje mi się, że wyjazd
tak, dwie
naprawdę, biorąc pod uwagę...
dzięki temu będzie trochę bezpieczniejszy.
sekundy odrabiał do, do Kubicy na okrążenie.
I to też jest możliwe, bo ten wyjazd był, ten pierwszy zakręt jest taki dosyć ciasny.
E, natomiast no ciężko, żeby nie odrabiał no, nowych oponach i,
Wjeżdżasz w racing line po prostu
Tak.
i, i z prawie pustym bakiem.
komuś, takie miałem wrażenie.
Tak czy inaczej, tym razem Robertowi szczęście dopisało, jeżeli mogę tak
E, więc czekamy na Grand Prix Francji
Tak.
powiedzieć, w tej kwestii rywalizacji z Russellem.
e, i liczymy na to, że będzie to wyścig, który przyniesie sporo, sporo emocji.
No, podejrzewam, że Robert, jak i my chcielibyśmy, żeby to wyglądało inaczej, chociaż ta walka była nawet
No powinien. Powinien. W zeszłym roku przyniósł.
A jestem ciekaw, co będzie się działo.
satysfakcjonująca na początku.
Tak, podobał mi się ten manewr w ogóle.
Vettel się kręcił.
Jestem ciekaw, co będzie się działo w padoku, bo skoro to będzie Grand Prix Francji, to prawdopodobnie będzie tam również jeden Francuz.
Ciekawa próba, tak po zewnętrznej, dość optymistyczna, bym powiedział.
Z Bottasem się kręcili,
Tam jest
Natomiast no,
tak.
szeroko, tam można wyjechać.
Wiesz, o jakim Francuzie mówię?
wyszło z tego tyle, ile wyszło
Estebanie Oconie, który jest na każdym
Tak.
i to był w sumie jeden, jeden,
wyścigu chyba, jaki istnieje w tym roku.
Tak, natomiast tam będzie
jedyny błąd dzisiaj
Przynajmniej.
na pewno i będzie prawdopodobnie bardzo mocno oblegany przez dziennikarzy.
George'a i zemścił się na nim okrutnie, no bo dojechał w sumie ostatni przez to.
Dlaczego, Bartku?
Yy, zaczyna się wróżyć na temat jego przyszłości w Formule jeden, yy, ponieważ Valtteri Bottas pokrzyżował mu trochę plany prawdopodobnie.
Eee, nie wiadomo, jakby było dalej. Eee, tam w, koń, w końcu wyprzedził Roberta, ale oni jechali dość podobnym tempem. Tam też jeszcze w międzyczasie były Haasy, tam
Nie
Tam się Grosjean
byli,
tylko jemu
mieszał.
tam było
zresztą.
Z dość dobrą formą.
dublowanie i tak dalej. Tam
Tak, i zaskakująco dobrą
Giovinazzi.
tak, i tam nagle się zrobiła dość duża, dość duża strata Robertowi do, do Russella, ale tempo generalnie mieli bardzo, bardzo podobne.
formą i tym, że faktycznie liczy się w, w walce o Mistrzostwo Świata. Z ciekawych rzeczy to z Francuzów jeszcze takich bardziej znanych to Seb Ogier jest na, na to.
A to jest kierowca rajdowy z
Finalne tempo Russella w
Tak, z, Pie, z
tego co
ogóle było bardzo dobre.
To, znaczy, biorąc pod uwagę to,
Pierrem Gaslym się przechadzali dzisiaj. Przy, przypadkowo.
Względem Haasów, bo na to patrzę.
Dzisiaj, czyli pewnie wczoraj to będzie
No wiadomo, że jak to
Czwartek, może tak po
czwartek.
wyglądało. No Haas miał starsze opony, więc na pewno było im, było im ciężej o, o, o tego typu czasy spróbować.
polsku, żeby było, było dokładniej. No i co z tym Estebanem? Kiedyś był, kiedyś, żeby też nakreślić, Esteban Ocon nie do końca jest kierowcą Mercedesa od dawien dawna.
Więc to trochę też tam wypaczyło pewnie wynik ogólny.
I a propos Haasów.
Okej, to był kierowca, który był związany z Renault wcześniej.
Natomiast fajnie, ja się cieszę, że to
Tak.
Jest Francuzem.
się tak skończyło dzisiaj, że, że Robert, Robert mimo wszystko przed Russellem, chociaż no
I miał white bikes tutaj.
Eee, też.
nic to nie zmienia sytuacji Williamsa niestety.
Eee, wcześniej jeździł w zespole Force India, jeszcze
I w sytuacji Roberta raczej też nie.
Tak, tak, tak.
przed Racing Point.
Więc czekamy na kolejny weekend wyścigowy w tej kwestii.
W trakcie zmiany na Racing Point. To była ta sytuacja z komornikiem.
siedemnasty Kevin
Mhm.
A
Magnussen, Haas, drugi Haas.
Tu to chyba nie ma za bardzo co dodawać, no po prostu dramat Haasa i naprawdę muszą coś zmienić, bo, bo nie wiem, czy oni są w stanie coś zmienić.
Esteban Ocon znany jest z tego, że jako debiutant w Formule jeden szło mu całkiem dobrze i był w stanie rywalizować z Sergio Perezem, który wbijał go w ściany w każdej możliwej okazji, jak równy z równym.
Jeżeli to jest problem z oponami, jeżeli nie mogą się dogadać z oponami, to ten sezon może tak wyglądać.
I Esteban okazał się całkiem dobrym debiutantem w tym bolidzie
To jest taka konstrukcja auta po prostu i tyle. To będzie
Tak.
Force Indii.
bardzo, bardzo, bardzo trudne.
Jednocześnie kierowcą, za którym chyba trochę tęsknimy, tak mi się wydaje, bo to prawdopodobnie był taki talent um, na
Giovinazzi, szesnasta pozycja i po tym, co się działo w kwalifikacjach, to jest spore rozczarowanie moim zdaniem. I nie tylko dla niego, dla
Ja
miarę,
całego zespołu.
nie naprawdę zastanawiam się, czy Antoni miał jakiś problem z samochodem, czy nie.
no nie chcę mówić Leclerca, ale on był zaskakująco dobry jak na swoje początki w tym aucie.
No słaby, słaby występ, słabo to, słabo to
Był dobry.
Poza
wypadło.
Czy to jest...
jednym, jedną taką sytuacją, która była akurat chyba w ostatnim albo przedostatnim wyścigu w sezonie, to Brazylia, to był przedostatni wyścig.
Słabe tempo też miało w ten weekend Toro Rosso. Myślałem, że będzie troszkę lepiej, a biorąc pod uwagę tempo
To jest talent na skalę
Pamiętasz?
kwalifikacyjne i treningowe Racing Point.
Leclerca.
Nie wiemy tego, natomiast chodzi mi o to, że to nie jest na pewno ktoś typu Antonio Giovinazzi,
Tak, ja, ja myślałem, że naprawdę Albon gdzieś tam się przy punktach zakręci.
jedenasty
do kogo
Plus w tej, w tej
chyba ruszał, tak?
Yy, ruszał
wątpliwości, prawda?
sytuacji z Verstappenem, o której mówisz w
jedenasty.
Tak.
Brazylii, to też nie do końca jest tak, że to była całkiem wina Ocona.
Yy, naprawdę liczyłem na Alexa, no ale wyszło, wyszło tyle z tego, że
No tak, ale wiesz, był dublowany
Jedynie,
piętnaste czternaste
i tak dalej, i tak dalej.
jedynie, może i tak, to nie jest jedynie wina Ocona, tylko wina leży po obu stronach.
Toro Rosso i w sumie taki też weekend do zapomnienia dla nich.
E, Esteban to naprawdę jest dobry kierowca i warto by było, żeby on na tym gridzie się z powrotem pojawił.
Kwiat przed Albonem, natomiast ja nie zaobserwowałem żadnej znaczącej różnicy w osiągach pomiędzy tymi kierowcami. A dlaczego o tym mówię?
O silnik, o silnik ci chodzi.
Natomiast tak, strefa wpływów Mercedesa jest mała.
Tak, bo Kwiat miał teoretycznie, <clears throat> przepraszam, ten mocniejszy, lepszy silnik Hondy w nowej specyfikacji.
Powiedzmy, jest opcja jakaś na może zastąpienie Sergio Pereza,
Alex Albon tego silnika nie miał.
No nie, ale i tak, no jechał,
Nie sądzę.
ale będzie o to, o to ciężko.
jechał przyzwoicie, ale to nic więcej.
Fajne wyprzedzania były tych Haasów tam.
Kiedy idziesz dalej, no to Mercedes, no to no możesz teoretycznie <laughs> Williamsa, ale tam już jest też Russell.
Tak, nic więcej powiedzieć o tym nie można. Je pojechali obaj panowie przyzwoicie. Myślę, że chcieliby, żeby było lepiej, no ale wyszło jak wyszło.
Tam jest Russell, Kubica, Latifi.
Tak, i tam jest długa kolejka i
Kolejna para. Przepraszam.
Eee, Racing Point, Stroll z Perezem.
Williams będzie musiał się w pewien sposób... Williams potrzebuje pieniędzy. Nie mogą sobie pozwolić na Na to, żeby wsadzić tam dwóch
Też zbytnio wyścig taki Bez historii. To, to, to
Ale lepszy niż się tego
kierowców Mercedesa.
zapowiedzieliśmy.
spodziewaliśmy,
Tak, to na pewno.
Chyba że
Bartek, bo
Że Mercedes,
Mercedes, nie wiem, będzie zaczął im płacić.
biorąc pod uwagę wycieczkę Pereza, to jest jedno, ale Stroll, który odbudował się podczas tego wyścigu,
Nie sądzę.
No to się nie stanie.
naprawdę po raz kolejny, tak jak powiedziałem wcześniej, w niedzielę jest tam coś, coś dobrego się dzieje.
Yy, więc no zostaje Estebanowi i wydaje mi się, że to będzie jego jedyna opcja.
Tak, coś dobrego się dzieje i mimo wszystko, mimo tego, że jest za Perezem, ja uważam, że miał lepszy wyścig ogólnie od, od, od Checo.
I o tym zaczyna się spekulować. Yy, ucieczka od Toto Wolffa.
No i teraz coś mi się wydaje, nad czym
No i teraz to nie do końca musi być, Bartek,
Żeby nie skończyć jak Pascal
podyskujemy sobie troszeczkę dłużej. To
Czy chcemy to
Wehrlein.
jest
to nie do końca musi być ucieczka, bo teraz tak, Esteban
zrobić teraz, czy chcemy go sobie zostawić na deser?
na deser.
Ocon nie
No.
To przeskakujemy tego kierowcę, pewnie wiecie, o kim mowa.
jest kierowcą, który jest, że tak powiem, bogaty z domu, za którym stoją wielkie pieniądze. Co więcej, jest raczej, był raczej małomajętnym kierowcą.
Przeskoczymy go teraz bardzo, bardzo sprytnie i porozmawiamy sobie o tych kierowcach, którzy są nad nim.
Anegdoty z nim związane możecie usłyszeć w serialu o
Lando Norris.
Lando Norris.
Formule jeden Netflixa i w podcastach Beyond the Grid.
Bardzo mi żal Lando w tym wszystkim. Nie, mam nadzieję, że...
O Estebanie Oconie był też taki podcast.
Znaczy mam nadzieję, prawdopodobnie będzie tak, że Daniel dostanie te pięć sekund kary.
Natomiast już na ten sezon Esteban był
Powinien dostać.
Powinien dostać pięć sekund kary, tak to tak przynajmniej nam się też wydaje.
przymierzany do Renault jako kierowca Mercedesa i to miało być wypożyczenie, ale kto tam pokrzyżował mocno szyki?
To by oznaczało, że Lando chyba będzie wtedy dziewiąty.
Dziewiąty, Daniel spadnie z siódmego miejsca na
Na dziesiąte.
Sezon szyki pokrzyżował Daniel Ricciardo, bo yy,
dziesiąte. W praktyce chodzi o dwa manewry. Prawdopodobnie nie jest powiedziane, że
No, mało kto
no pojawił się
za dwa manewry dostanie
się
znikąd, tak to <laughs>
karę, być
spodziewał tej,
nazwijmy.
może tylko za incydent z Kimi Raikkonen, prawda?
tego takiego szybkiego transferu,
Albo może tylko ten pierwszy incydent.
Tak, tak. To jakby to wszystko powiedzmy gdzieś tam bardziej
To ciężko powiedzieć, chociaż no,
No, Kimiego
zbliżało się do
wyprzedzanie poza torem
wyprzedzał poza torem.
numeru, no może za
to, to...
Moim zdaniem
dwadzieścia jeden Daniel
Tak,
ewidentnie to było.
będzie jakieś zmiany przeprowadzał, ale tak naprawdę wyskoczył znikąd i trochę Estebanowi faktycznie pokrzyżował szyki.
no ale to za chwilę przy Danielu o tym porozmawiamy. Lando bardzo dobry weekend. Bardzo dobry wyścig. Pechowy po prostu, bo jednostka tam, znaczy nie jednostka, tylko awaria, najpierw ze skrzynią biegów miał problemy, z
Czysto teoretycznie można więc powiedzieć, że jeśli faktycznie tak miało być, a mówi się, że tak miało
Z D R S-em były jeszcze
D R S-em
być,
informacje.
była jakaś informacja, że były problemy.
żeby Esteban jeździł w Renault jako kierowca wypożyczony z Mercedesa, to mi się z piłką nożną mocno kojarzy, z wypożyczaniem, wiesz, zawodników na jakiś czas.
Finalnie to chyba ten cały McLaren zaczął się rozpadać, tak to wyglądało i niestety skończyło się to dla Lando tak, jak się skończyło.
McLaren jechało taką parą.
Teoretycznie, że Mercedes był w stanie i tak mu zależało na tym kierowcy, żeby dopuścić możliwość wypożyczenia swojego zawodnika zespołowi, który nie korzysta z ich jednostek napędowych.
Był Sainz przed Norrisem, bo Sainz go wyprzedził na samym początku wyścigu. Norris się trzymał bardzo, bardzo blisko i w pewnym momencie dostał informację o tym, że system D R S nie działa tak, jak powinien działać i że ma go nie używać, nawet jeżeli będzie to możliwe.
To też trochę na rękę Renault, no bo Francuz prawdopodobnie
To
Tak, i na,
stałyby za tym
brzmiało jak team order nawet
tak, na
jakieś pieniądze, bo
troszeczkę.
początku ja myślałem, że to jest taki team order, że ma nie zbliżać się do Sainza za blisko, nie, żeby nie używał D R S-u, żeby go nie wyprzedzał, żeby nie próbował go
nie, nie, nie chce mi się wierzyć w to, żeby to wszystko miało tak pójść, wiesz, no, damy wam kierowcę, wypożyczymy wam kierowcę za nic.
Wywalcie
wyprzedzać, żeby
Macie, niech jeździ, niech
Sainza, tak?
dojechali po prostu w
jeździ.
Bo to było za Sainza to.
takich wysokich punktach, w jakich są.
Co więcej, to było czterdzieste pierwsze okrążenie.
Tak, to było za Sainza, i, a tak naprawdę, a tak naprawdę no pojawił się Daniel, Daniel wszystko zmienił.
Łącznie w wyścigu mieliśmy pięćdziesiąt trzy kółka, więc jakby to był taki dobry moment, żeby uspokoić nastroje, jasno
E, teoretycznie Renault dalej jest opcją.
Masz na myśli Nico Hülkenberga.
zakomunikować to, nie róbcie nic głupiego, niech tak zostanie, to jest i tak się cieszymy z wyniku
Tak, jeżeli tak wszystko
Tak,
zespołu.
połączyć
tak, tak.
Natomiast potem pojawiały się kolejne komunikaty i jak się okazało faktycznie, Lando miał problemy z bolidem i był taki pociąg nagle.
sobie, no to teoretyczne plotki o Nico Hülkenbergu w, w Red Bullu teraz zaczynają nabierać trochę większego sensu.
Norris, Ricciardo, Raikkonen, Hülkenberg.
Słowo klucz. Dekra?
I ja tam patrzyłem na Hülkenberga i Raikkonena, bo tam było najbliżej, Bartek.
Tak. Tak, z Dekrą jest tak, że wspierający od lat Hülkenberga Dekra wycofała się z tego sponsoringu i po prostu no, stracił
Norris stracił część wspomagania, o tym też tam było mówione.
I będzie trudniej mu, ciężej.
jednego ze, ze sponsorów.
Swoich takich prywatnych sponsorów.
Tak, on mówił, że o tym zakręcie po Mistra, nigdy nie pamiętam nazwy, to mówił, że zapierał się ręką o, o kokpit, bo nie był w stanie po prostu utrzymać kierownicy, więc to, to pokazuje, ile zmienia, <laughs>
Natomiast trzeba pamiętać, że Nico Hülkenberg to nie jest typowy pay driver, to jest facet, który wygrał wszystko w seriach juniorskich, co wygrać mógł i mówiło się o nim, że to może być talent na miarę tych największych. Eee, no,
Jest prawdopodobnie takim talentem, chyba że stracił te swoje umiejętności.
ile zmienia wspomaganie.
Natomiast Formuła jeden od lat udowadnia to, że potrafi być regularny i całkowicie niezauważalny.
Tak, no ten pociąg się tam dość długo, co chwilę my tylko pukałeś w ramię i mówili, zobacz Hülkenberg, zobacz Hülkenberg.
Bo on był tak blisko
i potrafi
Jest niewidzialny.
Kimiego, który jak dla mnie Kimi Raikkonen w tym wyścigu po prostu
popełniać głupie błędy, kiedy ma szansę na podium bądź zwycięstwo, no ale no to, to, się, to
Wielu z nich tak ma.
cudownie. I jeżeli
się zdarza.
Ma wielkiego pecha po prostu, a jest dobrym kierowcą, Bartek.
teraz Daniel dostanie tą karę, to Kimi będzie na siódmej pozycji, Bartek.
Jest mistrz świata Formuły półtora z zeszłego roku, tak mówiliśmy o nim?
Jak w Bahrajnie. Po tych kwalifikacjach, które nie były dla niego wcale łatwe, nie?
Kimi znowu taki wyścig bez historii trochę, nie?
Nie, no jak jasne, ja, ja Nico uważam za bardzo dobrego kierowcę i wtedy może to ma
Kimi Raikkonen. Jak,
Je,
sens,
jak dla mnie
jechał.
jeżeli Esteban miałby wskoczyć do
jechał, po prostu jechał i sobie
Tak.
Renault i w tym
dojechał, nie?